Nendero widzowie, z tej strony Kotecek. W dzisiejszym odcinku będziemy takie dziury właśnie poprawiać i poprawię swój domek też. Więc możemy już zaczynać. O, takie. O, chodzi mi o takie dziury, jak są tu. O, patrzcie. Opa. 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 Op. Opa. Opa. Opa, opa. Opa, dobra. Okej. Pierwsza dziura już jest zrobiona. Teraz szukamy tutaj więcej takich dziur. Tu jest taka, o. Opa. Tego to chyba raczej, widzowie, nie będę naprawiał, to może później albo kiedy indziej. O, tutaj są takie. Będziemy poprawiać sobie to. To jest takie bardziej to nudne. No to to zrobię później. A teraz możemy przejść do remontowania mojego domku. Tak, możemy przejść do remontowania mojego domeczku. Okej, więc już idziemy naprawiać mój domeczek. Tak, no normalnie on teraz wygląda.
Teraz on wygląda tak. No i trzeba go trochę poprawić. Więc zacznę od niszczenia tutaj tego dirta. O. O. Niestety, ale mój braciszek, kolega, nie mógł dzisiaj dołączyć do mnie. Dlatego jestem sam. Ale jakoś dam radę. O nie, zniszczyłem. O! O! Okej. To tu zostawię. A nie, tu mam. To tu. O nie, coś stało. I tu. Okej. Opa. Okej. Jest takie fajne, git trochę. Hop, hop, hop. Opa, jest. Teraz od środka. Tak. Tak, dobra. Szybko lecimy po szkiełka. Kopiuj. Okej. O! Ale bym umarł teraz na przetrwaniu. Nie mam w ogóle łóżka, ktoś mi zniszczył i myślę, że to był Sylwuś. Okej. O. Dobra. Co to za TNT? Nie wiem. A, wiem chyba, co to za TNT. Okej, widzowie, więc... Opa.
Opa. I opa, dobra. Widzowie. Ustawienie to. Okej. Więc na dzisiaj, w odcinku dzisiejszym to by było na tyle. Pa!